Weterynarz, czyli pewne sprawy, których uniknąć się nie da. Schodząc z elfem po schodkach prowadzących do suteryny, w której mieścił się polecany przez wszystkich moich znajomych gabinet weterynaryjny, miałem pewne obawy. Pies jednak tylko sprawdzał co chwilę, czy jestem blisko, a wtedy był całkiem spokojny. Lekarz okazał się przesympatycznym facetem mniej więcej w moim wieku. Wysłuchał historię elfa, pokiwał głową, po czym rozpoczął oględziny i wywiad medyczny. Psiak zaczął się wiercić, więc kucnąłem przy nim. Położyłem mu dłoń na karku i wtedy momentalnie się uspokoił. Długo jest u pana? Spytał weterynarz. 3 dni, odparłem z pewną dumą. Boże, od 3 dni mam psa, ale fajnie. Najwyraźniej trochę go to zdziwiło. Pięknie się pana trzyma, rzekł unosząc brwi. No dobrze, teraz sprawdzimy co u niego. Gdy termometr znalazł się tam, gdzie powinien, elf lekko wytrzeszczył oczy, spojrzał na mnie jakimś dziwnym wzrokiem, ale podrapałem go za uchem i znowu się uspokoił. Ja tu nie widzę niczego niepokojącego, oświadczył w końcu lekarz. Jasne, że trzeba go trochę podtuczyć. Przestrzenie międzyżebrowe nie są co prawda puste, ale stanowczo trzeba go przestawić na lepszą karmę. Musi nabrać wagi. 16 kilo to trochę zbyt mało przy jego budowie ciała. Nie przechodził przypadkiem parwowirozy jako szczeniak? Obiecałem spytać o to dotychczasowych opiekunów. Potem wymieniłem nazwę karmy, na którą przestawiłem akurat elfa. Weterynarz roześmiał się i ponownie uniósł brwi, po czym poczochrał elfa po grzbiecie. Widać, że komuś tu na tobie bardzo zależy, rzekł do niego z humorem. Dobrze trafiłeś, młodziaku. Nie każdy dostaje takie smakołyki. Potem jednak trzeba było zrobić zastrzyk, nie pamiętam już na co, oraz podać elfowi coś na odrobaczenie. Mimo iż tabletka zawinięta była w smakowicie wyglądający przysmak, elf długo mlaskał i się krzywił. Przy zastrzyku pisnął i zerknął na mnie z wyrzutem, aż mi się głupio zrobiło. No proszę, pies mi ufa, wierzy, a ja go przeprowadzam w takie straszne miejsce. Dostaliśmy jeszcze piękną książeczkę zdrowia, pan doktor zaznaczył w niej terminy obowiązkowych szczepień, po czym wyszliśmy z zaleceniem, że za 3 dni mamy stawić się na kontroli. Dasz radę, oznajmiłem elfowi już na trawniku. Przeżyłeś, widzisz? Dzielny facet z ciebie. Elf kichnął, otrząsnął się ze wstrętem, po czym zainteresował się czymś dziwnym, co leżało pod krzakiem. Wolałem, by się tym nie interesował, więc poszliśmy w drugą stronę. Już schodząc po tych schodach, miałem złe przeczucie. Zapach był podobny do tego, jaki pachniał w schronisku jeden taki człowiek. Kiedy się pojawiał, bez pardonu zaglądał nam zęby, macał, oglądał z każdej strony, a czasem, o zgrozo, robił coś, co inne psy nazywały zastrzykami. Paskudztwo, no mówię wam. No i dobrze mi się zdawało. Człowiek w środku był miły, ale i tak miałem ochotę uciec. Tyle, że duży był tuż ze mną. Gdybym uciekł, ten człowiek mógłby zacząć oglądać dużego, a jeszcze nie daj Boże, zrobiliby mu jakiś zastrzyk. I co wtedy? A tak prawdę mówiąc, to może bym uciekł, ale smycz była na swoim miejscu.
Westchnąłem ciężko i usiadłem na płytkach. I wtedy się zaczęło. Zostałem obmacany, zajrzano mi w zęby, czymś dziwnym szurano mi w uchu, a potem ratunku! Poczułem, że ten okropny człowiek wsadza mi coś w pupę. Termometr czy nie termometr, nie podobało mi się to. Na szczęście duży był tuż obok. Czułem jego zapach i dotyk jego dłoni i jakoś mnie to uspokajało. Przełknąłem więc tylko ślinę i marzyłem, by wreszcie stąd wyjść. Może ten drugi nie pomyśli o żadnych zastrzykach. Niestety pomyślał. Zniosłem i to. No trudno. Ludzie są dziwni, że lubią robić psom takie rzeczy. Dobrze, że duży nie ma w domu tych różnych strzykawek i innych strasznych przedmiotów. Obwąchałem wszystkie szafki, więc jestem tego pewien. Jedna z szafek od wczoraj pachnie wyjątkowo smakowicie. Ciekawe, co on w niej trzyma.